Piątek, trzynastego września, szósta dwadzieścia dziewięć czasu środkowoeuropejskiego. To są komentarze giełdowe BossaFX. Ja nazywam się Michał Pietrzyca i zapraszam do wysłuchania analizy technicznej wybranych instrumentów futures na indeks giełdowe. Kurs futures S and P pięćset znajduje się w rejonie tysiąc sześćset siedemdziesiąt dziewięć punktów ponad lokalnym wsparciem tysiąc sześćset siedemdziesiąt siedem tysiąc sześćset siedemdziesiąt sześć. Wsparcie to wynika z wcześniej obronionych poziomów po lekkich korektach spadkowych, a zauważmy, że w układzie H jeden mm, układ Gappiego zaczyna być spadkowy, tak? A czarne średnie znajdują się ponad żółtymi i kurs znajduje się poniżej L trzy, L cztery, czyli poniżej lokalnych wsparć według modelu Camarilla. Najważniejsze na ten moment będzie jednak zachowanie oporu tysiąc sześćset osiemdziesiąt dziewięć, ale także tysiąc sześćset osiemdziesiąt siedem. Więc jeśli kurs nie przedostanie się przez L trzy, L cztery Camarilla, to tysiąc sześćset siedemdziesiąt siedem siedemdziesiąt sześć zostanie dynamicznie przełamane i rozwinie się korekta spadkowa na Wall Street. A zauważmy, że E M A dwieście unosi się w górę. Więc mamy od razu odpowiedź, że na wstępie ta korekta musiałaby być bardzo silna i intensywna w stronę tysiąc sześćset pięćdziesiąt punktów, żeby E M A dwieście w układzie H jeden odwrócić z powrotem w dół i zanegować jej przecięcie ponad E M A tysiąc w układzie H jeden. Układ jest dosyć klarowny. Mamy lokalną dystrybucję, która może być również wyjątkowo szybko zanegowana. Wystarczy, że kurs wybije się ponad tysiąc sześćset osiemdziesiąt siedem punktów i dojdzie do testu tysiąc sześćset osiemdziesiąt dziewięć. Jeśli będzie to test skuteczny, ten opór zostanie przełamany, to będziemy mieć ruch w stronę tysiąc siedemset punktów. Zerknijmy teraz na tendencję na futuresach dla Dow Jonesa. Mamy tutaj kurs o poranku w rejonie piętnaście dwa cztery osiem. Jest to poziom L pięć modelu Camarilla, więc przełamanie w dół powinno skierować kurs do piętnaście sto sześćdziesiąt pięć. Dosyć dynamiczny spadek mógłby się pojawić. Natomiast brak przełamania, a widzimy już od kilku godzin stabilizację i podbicie w stronę L trzy, L cztery Camarilla, troszeczkę oddali korektę spadkową w czasie, ale zauważmy, że żółte wstęgi znajdują się poniżej czarnych, więc ten impet spadkowy zaczyna nam tutaj narastać. Ponadto brak przełamania piętnaście trzy cztery dwa to siłą rzeczy zrzut w stronę piętnaście sto sześćdziesiąt pięć, więc układ jest bardzo klarowny. Lokalna korekta spadkowa, łatwo ją zanegować, ale brak przełamania ważnego oporu to i tak spadek. E M A dwieście w układzie H jeden unosi się w górę, a więc to jest jakby dobry prognostyk na przyszłość, a przy czym potrzeba wielu tutaj konstatacji ruchów ceny, aby wyjść z lokalnej korekty spadkowej i zachować jednocześnie wzrost E M A dwieście.
Zobaczmy, jak przedstawia się sytuacja po wczorajszym zamknięciu na futures dla DAX-a. Kurs zakończył sesję w rejonie osiem cztery siedem dziewięć, więc dzisiaj o poranku powinniśmy mieć tutaj na DAX-ie lukę spadkową na otwarciu, ale pamiętajmy, że osiem cztery trzy zero, osiem cztery trzy siedem to lokalne wsparcie na futures dla DAX-a. A wczoraj mieliśmy tutaj cały czas podtrzymany impet wzrostowy, przy czym dojście do oporu osiem pięć trzynaście i brak jego przełamania, odbicie się w dół, a zapoczątkowało lekką dystrybucję, której rozwinięcie właśnie widzieliśmy dzisiaj na nowojorskich futures i którą z kolei um, taką zniżkę powinien o poranku wykształcić w, um, instrument futures na DAX-a. Zauważmy, że przełamanie osiem cztery trzy zero to ryzyko dynamicznego spadku DAX-a w stronę unoszącej się E M A dwieście. Natomiast wybicie się ponownie w stronę osiem pięć trzynaście powinno zaskutkować dynamicznym wybiciem ponad H trzy, które wczoraj pokazywało osiem pięć dwa trzy i wyjście ponad ten poziom mogłoby przynieść a, dynamiczną zwyżkę futures na DAX-a. I zerknijmy, jak sytuacja zewnętrzna rzutuje na F W dwadzieścia w układzie H jeden, które wczoraj testowały dwa trzy osiem zero. Widać było jednak a, zatrzymanie przy tym poziomie już po raz drugi i taki negatywny test tego poziomu nie doprowadził do dynamiczniejszych wzrostów, a zatem spadek w stronę dwa trzy pięć zero jest bardzo prawdopodobny. I przełamanie dwa trzy pięć zero dałoby zrzut kursu w stronę L pięć, wczorajszego L pięć, czyli dwa trzysta szesnaście, ale także w rejon dwa tysiące trzysta punktów. Zauważmy także, że jeżeli ten opór dwa trzy osiem zero wczorajszy udałoby się przełamać, to będziemy mieli dalszą kontynuację wzrostu na F W dwadzieścia. Dziękuję za uwagę, mówił dla Państwa Michał Pietrzyca.